Pierwszy raz wypłynąłem w morze jako absolwent szkoły Technikum Rybołówstwa Morskiego w Gdyni. I tak zaczęła się moja przygoda od 78 roku. Żona jest tu ewenementem, dlatego że nie widziałem nigdy tego, żeby kobieta, tak jak moja żona, chodziła w morze razem ze mną.
Dobra, jestem. Jak wychodzimy w morze, to zawsze jest ta nadzieja, że znajdzie się bursztyn. To wciąga.
Teraz być albo nie być nasze,
A ja mam jeszcze jeden.
to liczyć, czy może złapię ten bursztyn, to będę żył i moja załoga, lub jeżeli go nie złapię, to po prostu nie mamy racji bytu w tej chwili po prostu w rybołówstwie.